Hejka na kanale Nikola Jagła. Super, że jesteście. Dzisiaj jest wieczorna rutyna Oliwierka. Oliwierek jest tutaj. Czekajcie. Okej, więc pokażę. Jestem ogólnie u babci. Dobra. Taki plecak. I tak. Parasolka. Taka tutaj to ma czarny. Cała biała. Tu ma jeszcze guzik czarny. To ma czarne, to ma wiadomo, że czarne. I taka parasolka. Okej. Wzięłam taki sweterek. Wzięłam jakby co taką gruby, gruby sweter. Dwa śliniaki. Takie body. Czekajcie. Takim króliczkiem, czy jakby myszką. I są niebieskie. I jeszcze takie coś. Tylko że to chyba... Okej. Więc rzeczy te są zaliczone. A teraz kładziemy naszego Oliwierka do spania. Tylko chodźcie ze mną, zapytamy się babci. Czekajcie. Chodź. Babcia, gdzie śpimy? Tu w pokoju czy u wujka?
U wujka, bo mi się nie chce tu podejść siedzieć.
Okej. No i patrzcie, tu jest łóżko. O, moja ulubiona piosenka. <laughs> Okej, połóżmy. Dobra. Jeśli nie kwiaty, ja oddam ci serce. Okej, więc Oliwierek już położony, a ja wam pokażę, co u nas robię. Patrzcie. Zobaczcie, jakie arcydzieło.
A tu storczyki. Jeśli Wam się spodoba filmik, dajcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi na kanale, dajcie subskrypcję. A w komentarzach napiszcie, uwaga, uwaga, Oliwier. <laughs> A ja Wam przypnę serduszko. O, pokażę Wam czekolady, które ja dostałam od dziadka. Pierwsza. Wawel. Czuję się dobrze. Czekajcie. Czuję się dobrze. Czynisz dobrze. Wawel. Kasztanki kolor kakaowe z wafelkami. Mniam. A druga to mleczna. Amelia. Jutro sobie ją zjemy. Jutro będzie odcinek poranna rutyna. Yy, więc tylko jak wstanę. Okej, zobaczcie. Telewizor. Hejo! To będę wam... A patrzcie. Po, po, pokażę wam yy, ten. Czekajcie. Matka Boska Częstochowska. Woda z Bałtyku. I muszelki są tutaj. To jest taki aniołek. E, <clears throat> e, w ten ponie... No jutro jest poniedziałek, co nie? Wtorek będzie dwadzieścia cztery H na polu. Więc oglądajcie. A jutro będzie, zgadnijcie co? Mówiłam wam, poranna rutyna. I będzie też fajna zabawa. <laughs> Zobaczcie, jakie mam pierścionki. Taki.
Dobra. Taki. Taki. I taki sam. Super, super, super! Super, super, super! Więc wpadajcie jutro.
A, a propos pierników, to znalazłam tutaj dzisiaj fantastyczny sklep tradycyjny.
Więc pa!
No i teraz szukam fantastycznych.